Dominik Woźniak, MMAPL, ze mną Baysangur Edelbiev, przedstawiciel organizacji ACB na Europę. Jesteśmy po raz drugi w Olsztynie, gala świetna, tak na szybko jakieś wnioski, jak Ci się to wszystko podobało?
Bardzo dużo walk, świetne walki. Naprawdę ja dawno nie widziałem na jednej gali aż tak dużo dobrych walk. Świetne nokauty, świetne podania, świetne wyjścia z tych poddań, bo to, co tam niektórzy zawodnicy powytwarzali, wychodzą z tych, przychodzi, wiesz, moje najśmielsze oczekiwania, naprawdę dużo charakteru, dużo zdrowia zawodnicy dzisiaj zostawili. Jesteśmy bardzo zadowoleni z tej gali, uważam, że była ona na dobrym poziomie. No i co, mam nadzieję, że kibice też byli zadowoleni.
A propos kibiców, ostatnim razem w Olsztynie była prawie pełna hala, no teraz już było bardzo malutko brakowało, kilku miejsc dosłownie, żeby tą halę zapełnić. No to jest chyba rekord organizacji.
Ten jeden sektor był niewypełniony. Postaramy się następnym razem wypełnić i to miejsce. Nie, nie jest to rekord. Myślę, że w Warszawie było więcej osób na Torwarze, jeżeli chodzi o galę w Polsce, prawda?
Czy możesz już zdradzić, będzie trzecia kolejna gala ACB w Olsztynie? To jest kolejna gala ACB w Polsce?
Tak, jak najbardziej. Planujemy latem tego roku zorganizować na Pomorzu galę ACB.
Możesz już zdradzić jakieś miasta, czy na razie jeszcze wszystko owiane tajemnicą?
Na razie to jest jedyna rzecz, jaką mogę powiedzieć. Myślę, że tam okolice lipca, sierpnia możemy się spodziewać gali jak najbardziej.
Co do samych pojedynków, za nami 15 walk. Powiedz, która walka najbardziej utkwiła w twojej pamięci?
<laughs> Która walka, tak? Piotrek Strus naprawdę mega się pokazał. Bardzo ładna walka Pawła Kiełka z Bajali Szajpowem. Bardzo ładna walka Dżahara Durajewa z Patrykiem Włodkiewiczem. Bardzo ładny knockout Szestakowa, piękne podanie. Bardzo ładnie się pokazał dzisiaj młody Mehdi Bajdulajew, 20-letni chłopak z rekordem 3-0. Zawalczył z dużo starszym od siebie zawodnikiem, który ma ponad 20 walk. Zaprezentował się świetnie. Myślę, że fenomenalnie się zaprezentował. Świetna praca w stójce, w parterze, w klinczu, piękne rzuty. Do tego słyszałem, jak on słuchał narożnika. Myślę, że to jest kolejny diament z Berkutu.
No i oczywiście powrót Karola Celińskiego tutaj przed własną publicznością.
Tak, tak. Karol Celiński po długiej przerwie naprawdę się pokazał bardzo ładnie, bardzo luźna walka. Tak Tak jak pracuje na sparingach, ja widziałem, jak on sparuje, jak on pracuje na treningach i to on dzisiaj zaprezentował na luzie. Karol wrócił, mimo że tej przerwy, pokazał się naprawdę bardzo ładnie.
I na koniec oczywiście wisienka na torcie, Adrian Zieliński. Udało mu się wygrać walkę z bardzo też doświadczonym rywalem.
Tak jest, tutaj Adrianowi udało się zrehabilitować się przed olsztyńską publicznością.
Bardzo dobrym.
Przy poprzedniej walce mu się nie udało, tutaj takiej można powiedzieć, dał się złapać Islamowi Makojewu.
Tak. Nawet mówił w wywiadzie po walce, że tylko Mamed te wilotyny łapie i tylko odklepuje.
Dokładnie, ale Makojew jest znany z tego, że jest bardzo mocnym grapplerem i tutaj się po prostu dał, tutaj pokazał, że to był wypadek przy pracy i pokonał naprawdę wymagającego zawodnika.
Zawsze o to pytam jeszcze. Wiem, że ty lubisz krótkie wywiady, więc nie będzie dużo pytań. Jeszcze o bonusy chciałem zapytać. Czy już wiesz, komu tutaj te dodatkowe zastrzyki finansowe?
Wiesz co, jeszcze to nie jest potwierdzone, więc ciężko jest mi powiedzieć. Wiem, przepraszam.
Czy są jakieś pewniaki już?
Pewniak to jest na pewno knockout.
Ta obrotówka?
Knockout, tak, to było, myślę, że spokojny kandydat na knockout roku.
Tak, świetna. Czy masz już jakieś informacje odnośnie osoby znokautowanego? Czy tam wszystko jest w porządku?
Tak, widziałem, już wrócił ze szpitala, widziałem go przed chwilą, czuję się dobrze, tam przepraszam, że tak się stało, no ale to jest sport, więc tam takie rzeczy się zdarzają, to jest po pierwsze. Jeżeli chodzi o walkę wieczoru, tutaj się zastanawiam, jeszcze to nie zostało potwierdzone, ale Paweł Kiełek i Bajali Szejpę myślę, że dali walkę wieczoru, a poddanie albo Mendy Bajdulajew, albo Mindaugas Verzbickas.
Mhm. Dobrze, Baysangur, w takim razie bardzo dziękuję. Widzimy się za niecały miesiąc na gali w Manchesterze.
W Manchesterze, tak jest.
Bardzo dziękuję i gratuluję jeszcze raz świetnej gali.
Dziękuję, dziękuję bardzo.
Dziękuję.